Trojak typu Y. Trojak typu Y jest to element, który rozdziela główny strumień powietrza i zmienia kierunki obu rozwidlonych strumieni. Wykonywany jest za pomocą dwóch kolan o wymiarach odpowiednio X i Y. Pierwszym krokiem przy wykonaniu trójkąta typu Y jest zsumowanie zewnętrznych wymiarów dwóch wcześniej przygotowanych kolan X i Y. Od otrzymanego wyniku B należy odjąć wymiar zewnętrzny kanału głównego A, który chcemy podłączyć. Otrzymany wynik C należy podzielić przez 2, uzyskując wartość D, którą zaznaczamy od zewnętrznej strony na obu kolanach, tak jak pokazano na wizualizacji. Następnie wykonujemy cięcia wzdłuż zaznaczonych linii. Na obie części należy nałożyć klej, a następnie połączyć taśmą Climaver, uzyskując trwałe i szczelne połączenie. Przy aplikacji taśmy pamiętamy o wywarciu odpowiedniego nacisku w czasie prasowania. Pamiętajmy też o tym, że łączone powierzchnie w czasie klejenia taśmy muszą być suche i czyste, co zapewni odpowiednią trwałość połączeń.